Jesteśmy w Oslo.
Pewnie kawa będzie za 10 euro.
Dojechaliśmy do Oakland w Kalifornii. Jest godzina 18:20. Wyjechaliśmy mieliśmy wylot z Berlina o 12:00. Byliśmy w podróży łącznie przez 15 godzin, a jest 6 godzin później i jesteśmy w Oakland. Martyna, jak się czujesz, zaginając czasoprzestrzeń?
Bardzo dobrze, właśnie czuję tego vibe'a już teraz po przekroczeniu granicy jest dobrze.
No jest lepiej, nie? W końcu czuć, że jesteśmy w tych Stanach. Jeszcze tylko 4 godziny jazdy. Dzień dobry, witam dnia kolejnego. Jesteśmy już rozpakowani po zakupach w Walmarcie, po śniadaniu. Generalnie jest już 16:30, także trochę już dzisiaj zrobiliśmy. Jak widać w tle jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy 2 lata temu. South Shore Inn najlepsze. No, później zrobię poprowadzkę po pokoju, tak jak 2 lata temu, bo teraz mamy inny pokój i mieszkamy w nim w 5 osób. Znaczy na razie 4, ale Jola jeszcze dojedzie. I tyle. Dzisiaj rano padał śnieg. Jest jak na razie jakieś 6 stopni, ale ja mam zamiar iść teraz nad jezioro i się wykąpać. Bo uznałem, że tak, chcę się wykąpać, póki jeszcze jest śnieg. Także, no, to idziemy nad jezioro. Jest 5 stopni. A ja się będę kąpał. Słońce wyszło. To najpierw rozgrzewka.
Ojej.
It's great! Join me! Chciałem się przebrać w łazience, no ale jeszcze zima trwa najwyraźniej. Idziemy do domu. No już, słyszałem, że marzniecie, więc idziemy. No.
Nagrywasz czy robisz zdjęcia?
Nagrywam, nagrywam.
Zajebista okolica, ale furu trochę, nie? Jeździ. Też inaczej, nie wiem, jak to u was.
No, ale nie przeszkadza to jakoś szczególnie, bo jak jest największy ruch, to nie jadą autostradą tam dalej.
To nie jadą tamtędy, nie?
Wróciliśmy już do domu, ale na dzisiaj już nie mamy żadnych szczególnych planów. Ja mam jeszcze trochę pracy niedokończonej z Polski. Także tu zakończymy tego vloga. Tour po pokoju i całym tym miejscu zostawię na inny dzień. W końcu jeszcze tu trochę czasu spędzę. No i to tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie sugestie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, czego się dowiedzieć o tej okolicy czy Stanach szeroko pojętych ogółem. Możemy zorganizować odcinek z jakimś Amerykaninem <laughs> albo z kimś, kto tu mieszka dłużej, żeby opowiedzieli o swojej perspektywie na Stany. No i to tyle. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa. Mamy darmowe wejściówki na gondolę, więc będziemy jechać na szczyt Heavenly. No zobaczcie, ładny widoczek.
Ej, musimy to jeszcze raz nagrać, bo...
All right. Thank you. We're going to take a very short little break.